Witam. Krzesiwo Exotac to Mercedes wśród krzesiw. A dzisiaj chciałem Wam pokazać prawdziwego Mercedesa terenowego, taki Mercedes G, czyli krzesiwo FireROD. Najpierw musimy się trochę przepierdzielić przez tą dżunglę do miejsca, gdzie będziemy mogli spokojnie bytować, więc zapraszam. I właśnie w takich sytuacjach znakomicie się sprawdzi nasze krzesiwo. Już pokazuję. Jest to krzesiwo wymyślone do użytku z nożem. Jest to krzesiwo firmy Exotac FireROD, współtworzone z firmą Habilis Bush Tools. Co to jest za krzesiwo? Przede wszystkim nie ma żadnej blaszki. Jest to zwykłe krzesiwo, które zostało zaprojektowane od samego początku do noszenia właśnie przy pochwie noża. Czyli montujemy, zabezpieczamy i krzesiwo już jest cały czas przy pochwie noża, czyli posiadamy cały czas ze sobą zestaw przetrwania, nie musimy się gdzieś tam mieć dodatkowego, trzymać go na szyi. No, jest to po prostu taka filozofia. Dzięki temu po prostu nóż i krzesiwo jest w jednej, że tak powiem, w jednym komplecie. Z czym fajne jest to krzesiwo? Przede wszystkim Exotac, czyli technologia, wszystko CNC, bardzo ładnie wykonane. Jest to krzesiwo, jak mówiłem wcześniej, bez żadnego iskrownika. Jest to po prostu jeden pręt montowany w uchwycie robionym z CNC. Uchwyt jest w miarę duży, wygodny do trzymania i dzięki temu, że jest okrągły, można kręcić nim, czyli nie robi nam się takie wycięcie, jeśli na przykład krzesiwo ma specjalny uchwycik. Bardzo fajna sprawa to jest to, że krzesiwo jest wymienialne, żeby nie wpadło do wody, czyli skończy się nam pręt krzeszący, możemy dokupić pręt dodatkowy i po prostu wkręcać w uchwyt. Powolutku, żeby nam nie wpadło. Ok, i kolejna bardzo fajna sprawa tego krzesiwa, bo to nie wszystko. W uchwycie znajduje się specjalny pojemnik na rozpałkę. W tym wypadku mamy tutaj sznurek konopny. Dodatkowo uszczelnione to jest wszystko o-ringiem. Do środka to ma około 2 cm długości, czyli można powiedzieć niewiele, ale spokojnie, żeby schować tam na przykład tampon, ewentualnie kawałek jakiejś waty nasączonej wazeliną, ewentualnie na przykład złożony banknot 100-złotowy albo 20 tabletek do uzdatniania wody. Więc to jest bardzo fajna rzecz, bo zobaczcie, I cały czas rozpałka jest gotowa. Może się zdarzyć właśnie taka sytuacja, że idziemy przez las, wszystko jest mokre, albo pada nam deszcz i mamy krzesiwo, ok, każde krzesiwo, jak na przykład zapałki nam zamokną, zapalniczka nam zamoknie, to każde krzesiwo jest w stanie rozpalić ognisko, ale to jest o tyle do przodu, że od razu wyciągamy z uchwytu, który wcale nie jest duży, wyciągamy z uchwytu po prostu rozpałkę i rozpalamy. No to co, popracujmy krzesiwem, zobaczymy, jak działa. FireROD to jest profesjonalne krzesiwo dla każdego w każdy teren.